Ale to jest ktoś, kto potrafi nawet więzienie zamienić w szkołę. W Rzymie się zachowały dwa więzienia świętego Pawła. To pierwsze nosi tytuł Szkoła Świętego Pawła. Paweł w kajdanach nie tylko sam dalej był uczniem Jezusa Chrystusa, ale jeszcze nie, zbierał ludzi, gromadził przy sobie, mając poczucie wielkiego sensu, nie, tego, co robi. To jest, to jest tak niezwykłe. Apostoł, który przez lata marzył, żeby dotrzeć do Rzymu i żeby w Rzymie głosić Jezusa Chrystusa, dotarł, dotarł w kajdanach i mógł głosić naukę dwóm, trzem ludziom, którzy przyszli go odwiedzać. Nie tak jak w Efezie, stadion, nie, teatr, dwadzieścia pięć tysięcy. Mówisz, masz poczucie sensu. Tak? A jak siedzisz w więzieniu w kajdanach i przychodzi trzech cię słuchać, masz poczucie sensu. Ile od tego zależy? Wszystko od tego zależy. Ale to jest to poczucie właśnie, nie, tej, tej siły słowa, prawdy, która jest nieskrępowana, która jest mocna, która jest wierna.